Witam, Pasieka Api-Garden. Dzisiaj Wam pokażę, jak się znakuje matki. Do łapania matek używam fajki. To jest moja stara fajka plastikowa. Jest to no, moim zdaniem naj, najbezpieczniejsze narzędzie, jeśli chodzi o łapanie matek, bo wiadomo, te chwytaki, no to można nimi łatwo uszkodzić matkę, ewentualnie można też łapać w palce, ale to róż, no, trzeba mieć duże wyczucie, żeby złapać matkę, bo te matki młode są ruchliwe i po prostu no, no trzeba uważać, żeby ich nie, nie uszkodzić, nie? A poza tym matka no, na pewno nie będzie zadowolona, gdy ją uszko-, gdy ją chcecie złapać, nie? Tym bardziej, że jest to, tutaj mam matkę unasienioną, młodą. Yy, to jest matka odciągnięta po hodowcy, od hodowcy, to jest Klenar G dziesięć. Po prostu no, tamta poprzednia matka już była z białym opalitkiem, musiałem ją usunąć. Pozwoliłem pszczołom yy, wyhodować sobie młodą matkę i po prostu ja robię tak, że robię jakby, yy, no nie wiem, spis, <laughs> test, że po prostu zapisuję sobie, który rok, które pokolenie matki, nie, jaka linia i po prostu jeśli będę widział na przykład, że na przykład pokolenie F szesnaście, że tak to nazwę, no to nie ma, yy, no i odbiega od pierwowzoru, no to po prostu usunę matkę i poddam matecznik czy matkę od hodowcy. No dopóki, dopóki te jakby podstawowe jakby mniej więcej będą zgrywały się, że tak powiem, podstawowe parametry yy, rodziny pszczelej, no to jest w porządku. Nie znakuję też jednodniówek, bo moim zdaniem no opalitki, no różne są opinie, ale moim zdaniem no opalitek nie jest jakby obojętny dla matki pszczelej. Chodzi dokładnie o widoczność yy, dla ptaków. Ptak ma o wiele lepsze, lepszy wzrok od nas. Yy, I po prostu no on po prostu łatwo sobie może uchwycić taki ruszający się cel. No wiadomo, matka leci z obstawą, ale mimo obstawy, no to jeśli masz do wyboru, nie wiem, hamburgera a popcorn, no to wiadomo, że wybierzesz hamburgera, nie? No i co? I zaznakujemy sobie matkę. Ja znakuję klejem, e, szelakiem. E, różne są opinie, no hodowcy wiem, że stosują inne różne kleje. Słyszałem nawet o kropelce w żelu, e, który się używa do akwarystyki nawet, e, o jakimś e, kleju do drewna, z tego co pamiętam też to używają.
No ja używam akurat szelaku, bo nie jestem jakby hodowcą, chociaż no, mam w planach zakupienie matki reprodukcyjnej. Stosuję opalitki, po prostu co roku sobie opalitkuję takimi opalitkami w takiej probówce, by to nazwać. Ona ma fajnie, bo ona ma ten taki długi przyrząd. On się fajnie sprawdza do nanoszenia kleju, ale również może być to zapałka albo, albo jakiś patyk, byle był po prostu. No i tak karta pamięci padła, raczej miejsca brakło, byle był po prostu, no nie miał ostrego końca, nie, żeby nie zrobić szaszłyka z tej matki. No i co, ja sobie robię tak, że sobie wysypuję, tutaj widzicie, mam wysypany, wysypany opalitek. Mam taki przyrząd do oznakowania, mam przeróżne przyrządy, akurat ostatnio znakowałem tym przyrządem i nawet mi przypadł, że tak powiem, do gustu. I musimy sobie poczekać, aż matka nam się tutaj ustawi. Ja chciałbym, żeby ona mi się ustawiła. O właśnie. O, ta matka, ona jest młoda, ona jest dosyć, dosyć jest ruchliwa. Po prostu ciężko, trzeba uważać, żeby jej tutaj nie zgnieść. No co prawda jest tutaj gąbka, ale młode matki. No kurczę, ustawisz mi się. Młode matki. Ciężko właśnie, żeby ją tutaj ustawić, żeby jej tutaj nie zgnieść. Co prawda większość tych y, przyrządów do znakowania, one mają, one mają tutaj y, ten. O, widzicie, jak ładnie się ustawiła? Ładnie mi się ustawiła, nie? Odkręcam sobie szelak. Jestem w ogóle nieprzygotowany. <laughs> Odkręcam sobie szelak, mam tę końcówkę, nie? Maczam sobie w szelaku. No, trzeba to w miarę szybko i sprawnie zrobić i ten tutaj korpusik, czy jak to nazwać, po prostu staram się tutaj nanieść jej klej. Przyklejam opalitek na palec. Ona już mi się tutaj wierci. No właśnie dlatego trzeba ją popuścić czasami. To teraz znowu wszystko zapaćka mi w kleju. No to nie jest dla niej przyjemne. W sumie dla mnie też nie za bardzo. No najlepsze matki do znakowania to są młode matki. Jak one się wygryzą prosto z matecznika, no to, yy, to można je fajnie zaopalitkować, bo one są jeszcze takie niemrawe. A teraz młoda matka po locie, ona jeszcze potrafi wam się wzbić w powietrze, to też musicie uważać. Bo matki unasiennione po prostu się potrafią wzbić w powietrze.
i wam odleci. Co prawda one wrócą po jakimś czasie do ula, no chyba że się zdarzy jakiś nieszczęśliwy wypadek i ją zeżre coś, ale to raczej rzadko się zdarza, żeby ją coś zjadło. Kurczę, no nie chce mi się ustawić, patrzcie się. O, ustawiła mi się, ale widzę, że znowu kleju nie ma, więc będę musiał jej nanieść klej. Staram się tak, żebyście cokolwiek widzieli. Mam troszkę kleju, mam opalitek. Przyklejam opalitek z wczuciem i ją puszczam. I ta matulka musi poczekać, no chwilę trzeba ją tu podtrzymać, żeby ona po prostu wyschnął jej ten klej na, na tym korpusie, bo może to zrzucić, jak będzie się tutaj przeciskać, no to yy, może zrzucić ten opalitek, o właśnie próbuje się przyciskać przez dziurę. Czasami te opalitki się zsuwają właśnie przez, yy, przez takie przyciskanie się matek, trzeba to czasami poprawiać. No, czasami jak się krzywo naklei, to się nic nie dzieje z tą matką, no ale trzeba ją po prostu chwilkę podtrzymać, żeby ona się tutaj przykleił dobrze ten opalitek. No ten szelak akurat ma tą wadę, że on długo schnie i jest po prostu, no nie jest trudny w nanoszeniu, ale no schnie dość, dość długo, nie? Czasami słyszałem, że ma, ścinały wam matki po oznakowaniu. Słyszałem taką opinię. Szczerze mówiąc, no nie wiem, nie wiem, czy to jest prawda akurat, że potrafiłyby pszczoły te same, chyba że byłaby to jednodniówka, to jest to możliwe w sumie. Jeśli to jest jednodniówka i, i wy jednodniówkę znaczycie i ona ma swój zapach, yy, znaczy zapach kleju, no to, no to może fakt, mogłaby, mogłaby ściąć, mogłyby ściąć taką matkę, ale jeśli to jest matka unasienniona, raczej jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby matkę unasienioną ścięły po opalitkowaniu. No nie ma takiej opcji raczej. Dobra, ja kończę tutaj, pokazałem, pokazałem wam, co chciałem wam pokazać. No, matulkę za chwilkę wypuszczę. No i, i to jest cały, cały w sumie pro, proces, jak, jak się ja opalitkuję matki. No nie jestem hodowcą, więc po prostu ja opalitkuję na własne potrzeby, żebym po prostu nie bawił się w szukanie matki, bo wiadomo, matkę czasami ciężko <laughs> znaleźć. I, i po prostu no, opalitek dużo, dużo to ułatwia, nie? No, dobra, do następnego razu. Powodzenia. Widzieliście taki przypadek?
Ciekawe, nie?